Siemano, z tej strony Team Horizon. Na tą zasiadkę wybraliśmy się na łowisko Dzierżno Duże. To jest bodajże P Z W Katowice. Zbiornik utworzony w sześćdziesiątym czwartym na rzece Kłodnicy. Głębokość dochodząca do dwudziestu metrów. Dzięki grupie miejscowych karpiarzy w dwa tysiące szóstym zostało utworzone tutaj łowisko No Kill, więc można liczyć na naprawdę ładne ryby.
Ryby, ryby są, są całkiem sporo, jest to taki zbiornik taki, taki, o takiej dość nietypowej historii, więc tutaj można się tutaj doszukiwać właśnie obecności tych dużych ryb. Bo jednak jakieś zanieczyszczenie związane właśnie z rzeką Kłodnicą, która tutaj niesie właśnie różne, różne osady, niosła latami właśnie do tego, do tego zbiornika. Właściwie zbiornik, celem tego zbiornika właściwie było, było łapanie osadu, który, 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 który niosła rzeka, dlatego ten, ten zbiornik jest uważany za taki trochę zanieczyszczony i dlatego też tej ryby tak tutaj nie, nie, nie łowiono w celach konsumpcyjnych, no i też dlatego doczekaliśmy się takich, takich ryb tutaj ładnych.
No, no i ryby połowili już, już, już ładne, trafiła się tam jakaś tak dwudziestka piątka, słyszano o jeszcze większych rybach. No co tutaj tak naprawdę pływa, to nikt do końca nie wie, wody jest całkiem sporo. No na pewno, na pewno jest potencjał tej wody, jest potencjał tej wody, jak się tutaj siedzi, jak się tutaj łowi, to sami zresztą zobaczycie, że, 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 że ta ryba, że ta ryba tutaj jest.
No sam zbiornik ma dosyć urozmaiconą linię brzegową. Z jednej strony mamy kanał Gliwicki, z drugiej strony mamy miejsca bardziej od strony lasu, takie troszkę odsłonięte. No w niektórych miejscach właściwie to się siedzi w lesie. Utrudniony dostęp na pewno takimi zwykłymi samochodami, bo nie wszędzie da się dojechać. Więc to, to troszkę czyni ten zbiornik taki, nadaje takiej, takiej dzikości, takiego pazura, że można to naprawdę w spokoju sobie mm, odpocząć. Pierwszą rzeczą taką po przyjeździe na łowisko to na pewno trzeba wyzbierać śmieci, bo tych śmieci jest tu naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. No, no pamiętają czasy na pewno bardzo, bardzo zamierzchłe, więc po przyjeździe na stanowisko polecamy ubezpie- zabezpieczyć się w jakieś worki, pozbierać to dziadostwo.
Niestety dość popularne w kraju.
Można skontaktować się z chłopakami, którzy opiekują się tym zbiornikiem. Tak przynajmniej było w naszym przypadku. Przyjechali z przyczepką, zabrali te worki, chyba z piętnaście worków, które żeśmy nazbierali, wwieźli, więc chłopaki naprawdę dbają o ten zbiornik, żeby był po prostu, po prostu taki utrzymany w czystości.
Mm, to prawda. Jeśli chodzi o dno, to jest to po prostu wyrobisko pożwirowe. Kiedyś to były dwa takie zbiorniki pożwirowe, które później zostały tak jakby przekopane na środku i połączone ze sobą i zalane. Obecnie tworzy to jeden zbiornik. Bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo górek, jakichś tam rowów. Może ma się takie wrażenie, że to jest dość takie, dość takie łagodne, to jak się na przykład tam pontonem płynie, to że niby to tak schodzi, schodzi fajnie gładko, gładko to dno, ale do pewnego momentu, a tam na środku są już dziury i górki i jest tego bardzo, bardzo dużo.
Na razie w łowisku mamy zdecydowanie mniejsze karpie. To jest już kolejny, który został, został wyciągnięty. Ładny, pełnołuski. Słyszeliśmy o, o dużo większych okazach w tym miejscu, więc szybko go wypuszczamy, szybko wywozimy, bo ewidentnie ryba jest, jest łowisko, bo to już właściwie drugie branie w ciągu, w ciągu, nie wiem, dwóch godzin. Więc, więc lecimy.
Może nie największe, ale coś się dzieje.
No co się dzieje? No gdzieś ta, jest jakiś progres, no widać, że ta ryba wyszła chyba z tych głębin. Wchodzi w nasze nęcisko, no może to nie są wielkie okazy, no ale zobaczymy, łowisko dosyć ciekawe, więc myślę, że coś, coś ładnego się jeszcze pojawi. Jak widzieliście, parę dni obfitego nęcenia przyniosło pierwsze ryby. Postanowiliśmy zmienić rozmiar kulek na większe. Zarówno te, którymi nęciliśmy, i te, które zakładaliśmy na włos, zmieniliśmy na kulki dwadzieścia milimetrów. Zrobiliśmy to dlatego, bo tego mniejszego karpia jest naprawdę sporo. Zmniejszyliśmy tym samym, tym samym ilość brań, ale czekamy na te większe ryby. I oczywiście ziarno dalej stanowiło taką podstawową część zanęty.
No dobra.
No leszcz weszedł nam w łowisko. Dość ładny okaz, choć jak na ten zbiornik to wcale nie ma większych rozmiarów, dużych rozmiarów. Słyszeliśmy o, o dużo większych okazach, które tutaj pobierają kulki, mimo tego, że łowimy już nawet na, na kulki dwudziestki. No spokojnie, taki jegomość może taką kulkę zassać.
No, ze względu na sporą populację leszcza i tych mniejszych karpi, takich do, do czterech kilo, zdecydowaliśmy się na zwiększenie kulek. No, zakładamy już dwie dwudziestki. Jednak dla takich karpi nie ma to znaczenia. Połykają dwie, dwie kulki, no i niestety trzeba będzie wywieźć. No, pogoda nie sprzyja, no ale zostało nam jeszcze raptem no, no kilka dni, więc, więc musimy działać.
Warto wspomnieć na pewno też o takim fakcie, że w latach tam około dwa tysiące dziesiątym, mogę się tam trochę mylić, była taka, taka powódź, która niestety, niestety spowodowała, że musieli otworzyć śluzę na kanał Gliwicki i bardzo dużo tej ryby poszło wtedy właśnie w ten kanał. I niestety tutaj ten zbiornik wtedy bardzo dużo stracił. Ale widać, że ten zbiornik bardzo, bardzo szybko, bardzo szybko ten rybostan jego się odbudowywuje i może jeszcze nie jest to, co kiedyś było, ale na pewno, na pewno ma się to ku dobremu.
Może wydało się to trochę zabawne, ale właśnie w taki sposób kiedyś łowiono, łowiono duże karpie. Selektywną przynętą właśnie wtedy był właśnie ten ziemniak, którego tutaj przed chwileczką widzieliście. No ja osobiście jeszcze na, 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 jako przynętę założyłem sobie dwie kulki o smaku ziemniaka, gdyż nie mam takiego doświadczenia w przygotowaniu tej przynęty i bałem się, że po prostu ta mniejsza ryba mi to z tego haczyka ściągnie. Ale podsyp-, podsypywane było jak w stu procentach właśnie tym ziemniakiem, tam troszeczkę kukurydzy było, ale dziewięćdziesiąt procent to stanowił ten ziemniak, było to tak właściwie podstawa.
Na tym wyjeździe postawiłem na kulki o smaku kukurydzy. Praktycznie na każdym naszym wyjeździe ktoś łowi na tą przynętę. Słuchajcie, wiecie jak jest, ryba dobrze zna ten smak, kukurydzą praktycznie nęci, nęci każdy. Zaczynałem od mniejszych kulek, po kilku odjazdach mniejszych ryb zdecydowałem się na zwiększenie tych kulek. Doszło do tego, że łowiłem już na dwie kulki dwadzieścia milimetrów.
Jest tak właśnie, że ci wędkarze, którzy tutaj przyjeżdżają, oni najczęściej łowią na samo ziarno. Samo ziarno tutaj kukurydzy, bo tych ryb oni łowią najwięcej. No niestety oni najczęściej wychwytują te ryby mniejsze, bo jednak to nie jest ta przy-, nie jest to przynętą selektywną, jak ktoś założy trzy ziarna kukurydzy na haczyk. Może tych ryb faktycznie jest więcej, bo tak przychodzili, dawali nam takie rady, żeby, żeby łowić na tę kukurydzę, bo widzieli, że tam nam nic dawno nie dzwoniło. No ale jednak my upieraliśmy się przy, przy tych, przy tych swoich przynętach, przy, przy tym, przy tym swoim podejściu, żeby jednak te przynęty były selektywne i to efekt przyniosło. Jednak może tych brań było mniej, ale ta ryba większa w końcu się pojawiła.
Piękna, piękna jedenastka. Pełna łuski z wody P Z W. Naprawdę niesamowicie mocna ryba. Zaraz po zacięciu odjechała jeszcze kilkanaście metrów, ale na szczęście udało się ją bezpiecznie doholować z odległości dwustu, dwustu metrów.
No mamy końcówkę, końcówkę naszej zasiadki. Jeszcze nadzieja była, że może się coś, e, coś złapie. Właściwie zostały na brzegu tylko wędki i, i krzesła. Więc warto, warto czekać. Piękny pełnołuski, jedenaście kilo. Na sam koniec, na pożegnanie z Dzierżna.
Choć szkoda, że takie prawdziwe brania, słuchajcie, zaczęły się w momencie, kiedy mieliśmy już po prostu, po prostu odjeżdżać.
I to jest kolejna, kolejna chyba taka sprawa właśnie, że jednak tą rybę trzeba nęcić, nęcić, aż w końcu się zaczęły pojawiać te duże. No to niestety trzeba było się już brać do domu.
Zbierać.
Ale myślę, że na pewno, myślę, że odwiedzimy ten zbiornik jeszcze, bo fajnie się tam, fajnie się tam naprawdę siedzi, fajnie się tam wędkuje. Naprawdę, no taki fajny karpiowy, karpiowy zbiornik. Duży, nikt nikomu nie przeszkadza. Fajnie ludzie w ogóle tam łowią. Można pogadać. Także polecamy. Słuchajcie, jeżeli byście byli zainteresowani tym zbiornikiem, bo jednak nie wiem, czy tutaj, czy to, to jest z waszej okolicy. Jeżeli by nie było, jeżeli byłoby jakieś zainteresowanie, że, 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 że tam, że tam, tam, tam chętnych by, by na to było, no to do wędkowania tam, gdzieś byście byli ciekawi, to piszcie w komentarzach, jak tych komentarzy tam się trochę pojawi, to zrobimy wam po prostu osobny materiał, taki Parominutowy, który na przykład przedstawi wam tam, jak na przykład dojechać, żebyście na przykład już pominęli tą drogę, którą my tam pominęliśmy, te wszystkie, te wszystkie drogi, które tam przejeździliśmy, ten dojazd do tych miejsc, takich, takich, to wiadomo, droga niby jest, no nie każdym samochodem tam się tam dojechać, próbuje się też inną trochę dojechać, jakiś zakaz wjazdu, no wiecie jak to zresztą jest, no trzeba trochę tym samochodem jednak przez te laski tam jechać.
No dajcie znać w komentarzach, to może byśmy się po prostu tam wybrali, nagralibyśmy wam film z dojazdu, żebyście wiedzieli, jak dojeżdżać do, do, do tej miejscówki, na przykład gdzie my wędkowaliśmy. Słuchajcie, jeżeli film wam się spodobał, to dajcie nam znać w komentarzach. Może macie jakieś ciekawe łowiska, które, które są warte uwagi, to też napiszcie nam, nam w komentarzach. Słuchajcie, jeżeli byliście kiedyś na Dzierżnie i, i połowiliście tam jakiś ładny ryb, słuchajcie, koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, co się tam udało złapać i ewentualnie na co te, te ryby brały, bo na pewno w przyszłym sezonie się znowu wybieramy na, na to łowisko. Może inne miejsce, może inna przynęta, słuchajcie. Jeżeli macie jakieś doświadczenie z tego łowiska, to śmiało walcie w komentarzach.
Zbiornik jest na no-killu, więc można, można, można tutaj mówić, tutaj nie trzeba się, trzeba się czaić, bo każdy tutaj musi zasad przestrzegać.
Dokładnie.
Także myślę, że nie trzeba robić takich rzeczy tajemnic na tym łowisku, bo jak wiadomo, podejście do tego jest różne.
No, także jak film wam się spodobał, słuchajcie, dajcie lajka, wrzućcie jakiś komentarz, udostępnijcie, a tymczasem do następnego. Trzymajcie się, cześć.
Bywajcie.